Witam Cię serdecznie w kolejnej modyfikacji i oczywiście w kolejnym odcinku z Emergency cztery. Już tu zawsze jest od razu z grubej rury. Słuchajcie, Leszno, Leszno modyfikacja.
Halo, ratownictwo medyczne, czy mogę pomóc?
No zaraz pomożemy, zaraz pojedziemy. Moi drodzy, zaczynamy nową modyfikację na kanale. Zapraszam do oglądania oczywiście komentarzy, swoich uwag. Otóż, moi drodzy, mamy jedną z osób. Mamy może karetkę podstawową, wezmę, zaalarmuję. Słuchajcie, tutaj bardzo fajna taka komenda J R G Państwowej Straży Pożarnej w Lesznie. Zaraz odkryję sobie dach. Tu gdzieś zaraz powinien być yy, odkrywanie tego dachu. Nie pamiętam, gdzie ja tu odkrywałem. O, czekajcie, usuń dach. O, właśnie. Karetkę już mam. Odpalam. Załączam oświetlenie. I lecimy, co ona jakaś chyba niepoczytalna jest ta osoba. Włączam dźwięki, sygnalizację dźwiękową i zaraz, mam nadzieję, tutaj dojedzie zespół pogotowia ratunkowego, który jest podstawowym zespołem w Lesznie. Zaraz powinno być słychać tą karetkę. Muszę wam powiedzieć, że bardzo podoba mi się ta modyfikacja. Ja już sobie zagrałem w nią wcześniej, bez oczywiście tutaj żadnego nagrywania, ale podoba mi się taki naprawdę polski klimacik tutaj na tej mapie czuć. No, ja akurat trafiłem. O, już ją słychać. Już, dawaj, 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 dojeżdżaj, dojeżdżaj, tak, tak, tak. No, i co? O, ona się odjebiła. Dobra, co dwóch? Co dwóch, to nie jeden. No, tutaj by się policja przydała. Tu się powinna policja przydać. Bo tu różnie może być. O! Patrzcie, nie dał rady. O kurczaki. Dobra, bierz plecaki swojego, ratuj. Tu za chwileczkę powinna się pojawić policja. Słuchajcie, to wzywam e, następny pojazd. To ona jest po prostu agresywna strasznie. A ja tutaj moim... Ale akcja, no tego się nie, tego się nie spodziewałem. Będzie ratował swojego. No to zamiast tak, to będzie inaczej. Jedzie chyba po policja, czy ona się na ma- końcu mapy się pojawiła? Tak, ona się pojawiła na końcu mapy.
Ona teraz tą uliczką biegnie. Dobra, już policja tutaj rusza. A później ją wyślę na patrol, niech sobie tu jeździ, bo ewidentnie brakuje. Dobra, dwie jednostki policji, bo to nie wiadomo co. Strasznie groźna kobieta jest, muszę wam powiedzieć. Ale dobra, e, słuchajcie, e, dajemy radę, no, na razie dajemy radę. Ja nie wiem, czy ta policja tu w ogóle wiedzie, bo, bo ona gdzieś w ogóle jedzie jakimiś dziwnymi ulicami. Ja może ich przekieruję, ten jeden patrol. Po prostu będę ich kierował na poszczególne ulice, które tu prowadzą. Chociaż nie, tam chyba dojedzie, chyba dojedzie ten pierwszy. Tak, tu jest ulica, dobra. A to w ogóle drogówkę wezwałem, okej, no dobra. Na razie na bez strzelania. O, i mówię, jest ujęta. Jest ujęta. No dobra, w takim razie niech podjedzie tutaj, ja się... No, troszkę oberwał chłopak, troszkę oberwał. No to także mamy poszkodowaną, yy, poszkodowanego. Ja wezmę od razu yy, noszę z karetki. Zabierzemy chłopaka, ale takiej akcji to się nie spodziewałem. Ten też już jest na wyczerpaniu sił. Na wyczerpaniu sił chłopak jest, ratownik medyczny. Tutaj trzeba było od razu wzywać, teraz to już wiem, trzeba było od razu wzywać. Niestety kamerka czasami przeskakuje. Dlatego musimy wrócić, dobra. I już zabieram kolegę poszkodowanego, a ten będzie odpoczywał chyba. Tego na noszę dawaj. Czyżby to tyle trwało? Dobra, przesuńmy się. No, jest już. Jest już. Także tak, zróbmy w ten sposób, że prewencja ją przejmie, jak się da w ogóle. Nie, znowu będzie przepychanka, a, a drogówka niech sobie... W zasadzie to nie była, znaczy czapki białe, ale wam powiem, samochód nie jest oznaczony jako drogówka. No ciekawe, ale pojazdy bardzo ładnie wykonane, to trzeba przyznać. Dobra, więc niech oni odjeżdżają, tu będzie patrol.
I on dalej jeszcze nie wziął go. A dlaczego? On ma tutaj cały czas tryb leczenia, ale nie zabierania go. Ciekawe, ciekawe. Dlaczego tak? Ja bym sobie wezwał może inną karetkę, jakąś tam rezerwową. Może ona go musi zabrać? Ja już nie wiem. Nie no, poczekajcie, dobra, spokojnie. Może jeszcze nie. Może jeszcze raz spróbujemy. Całkowicie wszystko schować, bo on ma dwie rzeczy w ogóle. Także niech to chowa. O, a teraz może go zabierze. No, tak, tak, tak. No tak, tylko teraz tak. Nie, ratownik medyczny mi się gdzieś schował. To jest pewien problem, bo wszystko fajnie, dopóki on się nim opiekuje. Brakuje mi drugiego ratownika medycznego, który by pozamykał drzwi. Karetka mogłaby odjechać wtedy, nie? No bo tak to funkcjonuje. Otrzymujesz tysiąc punktów za ukończenie zaburzeń psychicznych. No właśnie, to były zaburzenia psychiczne. No właśnie, i teraz jest problem, kto ma zamknąć drzwi. Kto ma zamknąć drzwi? <laughs> Nie. E, kurczaki, bo on jest nieprzytomny niestety. E, dobra, w takim razie <laughs> jakąś karetkę rezerwową wezwę. I to załatwimy inaczej. Ona zaraz się powinna tutaj gdzieś zrespić, pojawić na końcu mapy. No, załatwiłem się tutaj, powiem, załatwiłem się. Myślałem, że dadzą radę, powiem szczerze, ci ratownicy. I dwóch ratowników jednej kobiecie nie dało rady. No ale to jest Emergency cztery. Trzeba o tym pamiętać. Ale śmieszna sytuacja. Chyba mi się jeszcze nie zdarzyła. We wszystkich, ze wszystkich odcinków taka sytuacja, żeby kobieta pobiła. I jest jeszcze chyba jedna opcja. Mianowicie taka, no dobra, już tą karetkę wezwałem. Eee, karetkę wezwałem, więc ona pewnie przyjedzie za jakiś czas. Za jakąś chwilę. Jemu tutaj te, jednak te zdrowie troszkę spada.
Dobra, to może inaczej, bo już mam dwie karetki. Hmm. Zaalarmujemy, to będzie szybciej. Oni sobie wsiądą, to jest zespół trzyosobowy. Jakbym wezwał karetkę specjalistyczną, trzyosobową, z lekarzem, to nie byłoby problemu, bo bym sobie poradził, nawet jakbym miał jednego uszkodzonego. Okej. Także niech ona jedzie tutaj. A niech jedzie w trybie alarmowym. Teraz pewnie dojedzie, więc załatwimy ten temat. Kolega już nie wsiada. Śmiesznie w ogóle wsiada, no dobra. O, i tamta dojechała. A, przyda się. W razie czego się przyda. No ten też, mówię, ten ratownik medyczny już jest na wyczerpaniu. Wezmę jednego ratownika, przerzucimy go tutaj. Z tej karetki. Z tego ambulansu. Jest i ambulans, podjechał. Tak, i tutaj weźmiemy tylko jednego ratownika medycznego. No, tylko ten jeden będzie mi potrzebny i on sobie... Zrobimy inaczej. On po prostu pozamyka, a, a ci sobie już po prostu wrócą. Tutaj będę miał jeszcze jedną karetkę zapasową. W razie czego. Dobra, niech on pozamyka wszystkie te drzwi. W zasadzie trzeba było tak od razu, no. O. <laughs> I dojechała ta zapisa- zapasowa karetka, ale trochę, trochę jej się zeszło. Dobra, no na razie nie jest potrzebna. To jest Volkswagen, chyba Crafter. Biały. Jeszcze takie jeżdżą widziałem. E, no dobra, no to nic, wracajcie. Sytuacja się zakończyła, e, powiedzmy sukcesem. No dobrze, teraz wam pokażę, jak wygląda tutaj ta komenda J R G Leszno. Tutaj mamy punkt taki dyspozytorski. Tutaj jeden pan może zrobić tutaj de-, debugi wszelkiego rodzaju komendy, dźwięków i trafiku. Można zamknąć dach i przywrócić. Mamy również dyspozytora, który już dysponuje kolejne, konkretne w zasadzie pojazdy. Jest ich trochę. Można odesłać, zaalarmować zastępy, a przenosimy się na te garaże. Tutaj mamy samochód taki, powiedzmy terenowy.
Chyba operacyjny i on jest do właśnie chyba dysponowania. Mamy, to jest Volvo bodajże, chyba Volvo. Dwa Volva są, dwa Volva są. I jeden jest dwadzieścia jeden, drugi jest dwadzieścia dwa. Chyba takie same w ogóle. Przynajmniej tak samo wyglądają. Podobnie, podobnie wyglądają. Jest Man chyba, Man. Manek jest, tak, jest Manek. dwadzieścia pięć. Jest drabina mechaniczna Magirus, tutaj napis jest. pięćdziesiąt jeden. Jest samochód chyba techniczny, bo ma tutaj z tyłu H D S-a taki dźwig. A tu w ogóle fajne logo jest. Bardzo ładnie to zrobione. Naprawdę pięknie. Doceniam, doceniam tutaj e, twórców, autorów. I oczywiście mamy tu jeszcze samochód taki ciężki, dwuosiowy z tyłu, z działem. To jest chyba Iveco. Iveco. I tu mamy jeszcze jakiś samochód, teraz nie bardzo wiem, co to jest. Co to jest za pojazd? Jakiś chemiczny? Chemiczny, techniczny, coś takiego, słuchajcie. Tu jeszcze są Tu jeszcze są ubrania i mamy jeszcze chyba jeden samochód. Terenowy dziewięćdziesiąt dwa. I tu jest taki e, z tyłu garaż. Wam pokażę, na której stoją sobie dwie karetki. Jest jakaś stara pompa strażacka. Także bardzo ładnie to trzeba przyznać. No i interfejs. Interfejs jest przebudowany. Trochę inaczej wygląda. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dobra, czekamy na kolejne zgłoszenie.
Ogień zaprószony niewłaściwym użyciem materiałów łatwopalnych. Ugasić płomienie.
No i właśnie, i teraz następne. No to mamy w końcu pożar, coś się dzieje. Jeszcze szybko lokalizacja. O, oho, ho, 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 market się pali, no dobra. To już ja zadysponuję w tym momencie. E, tak, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, drabinę, samochód operacyjny. No dobra, alarmujemy.
Uwaga, ogłaszam alarm, zastęp. dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt jeden.
Dziewięć dziewięć osiem dziewięćdziesiąt zgłasza wyjazd.
Przyjąłem.
Leszno dziewięć pięć osiem trzysta osiemdziesiąt jeden dwadzieścia jeden zapraszam do
Prawidłowo.
Dziewięć dziewięć osiem dwadzieścia pięć wyjazd.
Przyjąłem.
Dobra, mamy to, ale ładnie to wyglądało. Teraz czy ja te wszystkie, czy ja te wszystkie pojazdy mogę jednocześnie przerzucić w jedno miejsce? Chyba mogę. Dobra, jedziemy. Jedziemy tutaj i wyjemy. Dobrze, przy okazji na razie nie widzę osób poszkodowanych, więc tylko się pali. Policję bym sobie wezwał na miejsce. Operacyjny tutaj. Ciężki, drabina i G B A. No dobra, e, słuchajcie, co my tutaj mamy? Może tak, szybkim, szybkim natarciem, e, brak dostępnych ludzi. E, zro-, zrobimy sobie inaczej. Ja spróbuję to ugasić e, szybkim natarciem. I tutaj to samo. Brak dostępnych ludzi. E, dobra, trzeba wejść do środka. W takim razie mm, jest jeden problem, moi drodzy. A może nie będzie problemu, zaraz zobaczymy. Em, chciałem założyć aparat, nie? Ale tu jest pewien problem. Bo tu trzeba wejść do środka.
Dobra, mam dwóch strażaków. Ale oni nie zakładają. To jest dziwna sprawa. Czemu nie mogą założyć aparatu? Hmm. Robię to z shiftem, ale nie działa. Brak dostępnych strażaków. Czekajcie, zaraz zobaczymy, może to trzeba w ten sposób zrobić. No i jeszcze jedno zdarzenie medyczne. Cukrzyca tym razem.
Halo, ratownictwo medyczne, czy mogę pomóc?
A wezmę specjalistyczną. Ja już wzywam. Już wzywam. E, dobra. Gdzieś tam na górze jest mapki. Także mój tutaj, moja obsada karetki specjalistycznej już wsiada. Już odpalamy. I jedziemy. Pewnie do cukrzycy taka specjalistyczna karetka by nie pojechała, ale nauczony, nauczony doświadczeniem różnie może, może być. Wrzucam mu sygnały dźwiękowe. To jest jakiś taki pawilon fajny. Teatr? Coś takiego. Bardzo ładnie, bardzo ładny. No dobra. Muzeum takie jakby. Może nie muzeum, teatr bardziej właśnie. Jedzie już karetka. Jest cukrzyca. Wśród gapiów ktoś się przewrócił i ma... Jest już karetka, już wjeżdża. Dobra, pana lekarza poprosimy. To jest ratownik. Gdzieś tu jest lekarz. Tu jest lekarz. Weźmie sobie plecak. Ratownik weźmie sobie deskę. Zaraz zobaczymy, w jakim stanie. No nie, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, więc zaraz się powinno udać. Wojewódzki Szpital Zespolony w Lesznie, to się nazywa. No dobra, jemu szybko stan się poprawia. Dostał leki. Zabieramy go.
Ok, więc lekarz wsiada do środka. Zamykamy drzwi i do szpitala. Tu jest poszkodowany. Bardzo ładnie. Szybki temat, szybka akcja. Kurde, to jakiś terrorysta jest. Pierdziele. E, dobra, wsiadamy. I na sygnałach w zasadzie odjeżdża karetka do szpitala. No i bardzo ładnie, dobra. Ja wracam tutaj do, do komendy w Lesznie. Może się jeszcze dzisiaj coś ciekawego, jakiś ciekawy przypadek trafi. Została mi jedna karetka tutaj w Lesznie tylko. No ale jest, najważniejsze, że jest. No i zobaczymy, zobaczymy, czy coś jeszcze nowego się tutaj pojawi, jeśli chodzi o jakąś akcję. Tutaj jest chyba jeden bug, tak mi się wydaje, ta, ta drabina mechaniczna i tutaj drugi pojazd też, jak gdyby mają załączone, ma załączone sygnalizację świetlną i nie da się jej wyłączyć. I a, tak jakby one działały, bo lecą tu spaliny. No to tak gdyby to wychwyciłem. A, jeszcze jeden pojazd. Tutaj widzę, że ten ciężki też ma to samo. Czyli jakieś tam lecą sobie spalinki do garażu. No nic, zobaczymy. Może coś jeszcze nowego się tutaj w tej modyfikacji Leszno pojawi.